Cześć, pytaliście się, czy A B W może zablokować strony internetowe w Polsce. Wskazywaliście, że ostatnio zablokowali taką stronę internetową w Realu, która się nazywała. No i faktycznie mamy w, w artykule trzydzieści dwa c ustawy o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Agencji Wywiadu możliwość właśnie blokady chociażby takich stron internetowych, ale to tylko w przypadku w celu zapobiegania, przeciwdziałania i wykrywania przestępstw o charakterze terrorystycznym oraz ścigania ich sprawców. I to jest na wniosek szefa A B W złożony po uzyskaniu pisemnej zgody prokuratora generalnego i to powinien takie postanowienie wydać sąd. Natomiast w sprawach niecierpiących zwłoki, tutaj niestety też mam takie słowo klucz, w ustępie czwartym artykułu trzydzieści dwa c, że można to po prostu zrobić jedynie na zarządzenie takiego szefa A B W po uzyskaniu zgody prokuratora generalnego. Czy tutaj mieliśmy do czynienia z taką sytuacją? Na ten temat jeszcze nie wiemy, prawdopodobnie się niedługo o tym dowiemy.